Pozyskiwanie finansowania na rynku kapitałowym przez innowacyjne przedsiębiorstwa. Jeżeli Twoja spółka prowadzi działalność opartą na innowacjach i zastanawiasz się nad dalszymi możliwościami rozwoju lub pozyskania finansowania, to zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego materiału na kanale Studio GESSEL. Prawdą jest, że ostatnie 2 lata nie były najlepsze dla polskiego rynku kapitałowego. Na warszawskiej giełdzie nie mieliśmy wielu debiutów nowych spółek, brakowało również dużych, spektakularnych transakcji, które przykuwałyby uwagę rynku. Niemniej jednak wielu ekspertów finansowych i bankierów inwestycyjnych wskazuje, że już w przyszłym roku sytuacja powinna pozytywnie ulec zmianie, co ma przełożyć się na liczbę i wartość przeprowadzanych transakcji. Niezależnie od koniunktury na giełdowym rynku pierwotnym w danym momencie, dla wielu branż i spółek giełda zawsze będzie pozostawać wartym rozważenia sposobem pozyskiwania kapitału. Dotyczy to w szczególności podmiotów, które opierają swoją działalność na innowacjach, własności intelektualnej i nowych technologiach. Dobrym przykładem będą tutaj spółki biotechnologiczne, medtechowe, gamingowe, e-commerce, czy też spółki dostarczające różnego rodzaju rozwiązania technologiczne i informatyczne. Spółki, które budowane są w oparciu o pomysł i know-how swojego zespołu, często nie dysponują aktywami, które mogłyby stanowić zabezpieczenie dla banku udzielającego kredytu. Jednocześnie wielu przedsiębiorców nie planuje oddania kontroli nad spółką strategicznym inwestorom branżowym lub finansowym. Dla tego rodzaju biznesów giełda może być naturalną ścieżką dla dalszego rozwoju, tym bardziej, że wyceny, jakie można uzyskać na rynku kapitałowym, z reguły pozostają atrakcyjniejsze od wycen w transakcjach na rynku prywatnym. Co należy wziąć pod uwagę, decydując się na transakcję IPO i debiut giełdowy? Spółki notowane na giełdzie określamy mianem spółek publicznych. Dlatego decydując się na debiut giełdowy, należy mieć na uwadze to, że nasza spółka zostanie upubliczniona i jako taka musi pozostawać transparentna wobec inwestorów. W praktyce oznacza to, że spółka musi wykonywać szereg obowiązków informacyjnych, które mają charakter bieżący i okresowy. W ramach obowiązków bieżących spółka przekazuje informacje o istotnych, aktualnych wydarzeniach spółki, np. dotyczących zawieranych umów, nowych produktach i usługach, czy też zmianach w składzie organów. W ramach obowiązków okresowych spółka co kwartał przekazuje raporty obejmujące sprawozdania finansowe oraz dane sprawozdawcze zarządu dotyczące działalności spółki. Co istotne, informacje te nie są przekazywane wyłącznie akcjonariuszom czy też inwestorom zainteresowanym nabyciem akcji spółki, a są dostępne publicznie za pośrednictwem stron Giełdy Papierów Wartościowych oraz samej spółki. W związku z tym, decydując się na debiut giełdowy spółki, musisz zaakceptować to, że regularnie będzie ona przekazywała szczegółowe informacje dotyczące swojej działalności. Od strony formalnej należy mieć na uwadze, że na giełdzie notowane mogą być spółki akcyjne.
Dlatego myśląc o listingu spółki, należy w pierwszej kolejności dostosować formę prawną naszego przedsiębiorstwa do tego wymogu. Kolejno, aby uruchomić od strony formalnej proces IPO, walne zgromadzenie spółki akcyjnej musi zadecydować o ubieganiu się o dopuszczenie akcji do obrotu oraz o podwyższeniu kapitału zakładowego i emisji nowych akcji. W jaki sposób można pozyskać finansowanie? W dużym uproszczeniu proces IPO od strony prawnej obejmuje dwa elementy: przeprowadzenie oferty publicznej akcji oraz dopuszczenie akcji do obrotu na rynku regulowanym GPW lub na rynku newconnect. Proces oferty publicznej akcji umożliwia spółce pozyskanie finansowania, albowiem inwestorzy w zamian za akcje dokonują płatności ustalonej przez spółkę ceny emisyjnej, która ostatecznie zasila konto spółki. Jednocześnie proces oferty publicznej pozwala spółce na rozproszenie akcjonariatu, które jest niezbędne do tego, aby spółka mogła zadebiutować na giełdzie. Należy bowiem mieć na uwadze, że akcjonariat spółki publicznej powinien być rozproszony na tyle, aby w praktyce możliwy był handel akcjami spółki na giełdzie. Najczęściej stosowanymi dokumentami stanowiącymi podstawę prawną przeprowadzenia oferty publicznej kierowanej do nieograniczonego kręgu adresatów są prospekt oraz memorandum informacyjne. Cechą wspólną tych dokumentów jest to, że powinny one dostarczyć inwestorom szerokiego zakresu informacji o spółce, jej strategii oraz warunkach przeprowadzenia oferty. Szczególnie istotne elementy tych dokumentów dotyczą celów emisyjnych, czyli tego, na co spółka planuje przeznaczyć środki z oferty oraz czynników ryzyka dotyczących oferty, jak i samej spółki. W tym zakresie spółka informuje o ryzykach związanych z inwestycją w jej akcje. Te czynniki ryzyka powinny być specyficzne dla danej spółki. Przykładem może być na przykład ryzyko braku przeprowadzenia projektu badawczego realizowanego przez spółkę, na który pozyskujemy finansowanie. Prawidłowe opisanie czynników ryzyka chroni inwestora poprzez dostarczenie mu uprzednio informacji o ryzykach, a jednocześnie chroni zarząd spółki przed odpowiedzialnością związaną z zatajeniem takich informacji. Aby móc prawidłowo sporządzić taki dokument i właściwie opisać czynniki ryzyka, konieczne jest przeprowadzenie due diligence spółki. Jakie są różnice pomiędzy prospektem a memorandum? Prospekt umożliwia pozyskanie finansowania w dowolnej kwocie, podczas gdy na podstawie memorandum informacyjnego można przeprowadzić ofertę publiczną o wartości maksymalnie 5 milionów euro. Warto tu zaznaczyć, że próg ten obowiązuje od 10 listopada 2023 roku. Poprzednio limit ten wynosił 2,5 miliona euro. Prospekt jest zatwierdzany przez Komisję Nadzoru Finansowego, podczas gdy memorandum nie dotyczy ten wymóg. Kolejno wskazać należy, że niezależnie od wartości oferty publicznej, prospekt jest niezbędny w przypadku, gdy spółka ubiega się o dopuszczenie akcji do obrotu na rynku regulowanym GPW. Wreszcie, Prospekt zawiera szerszy zakres ujawnień i informacji na temat emitenta aniżeli memorandum informacyjne. W szczególności dotyczy to informacji finansowych. Gdzie mogą być notowane akcje? Spółka publiczna może być notowana na rynku regulowanym prowadzonym przez Giełdę Papierów Wartościowych w Warszawie lub w alternatywnym systemie obrotu na rynku newconnect, który również prowadzony jest przez GPW. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że na rynku regulowanym GPW, tak zwanej dużej giełdzie, notowane są większe spółki będące na dalszym etapie rozwoju, podczas gdy małe i średnie przedsiębiorstwa na wcześniejszym etapie rozwoju są częściej notowane na rynku newconnect. Minimalna kapitalizacja spółki, której akcje mają zostać dopuszczone do obrotu na rynku regulowanym, wynosi 60 milionów złotych. W przypadku newconnect nie istnieje wymóg minimalnej kapitalizacji. Różnice pomiędzy tymi rynkami dotyczą również kwestii rozproszenia akcjonariatu. Na rynku regulowanym GPW wyróżniamy rynek podstawowy oraz równoległy. W przypadku rynku podstawowego w rękach akcjonariuszy mniejszościowych, czyli posiadających nie więcej niż 5% akcji spółki, musi znajdować się 25% akcji spółki. W przypadku rynku równoległego do akcjonariuszy mniejszościowych musi należeć co najmniej 15% akcji. Z kolei w przypadku rynku newconnect obowiązuje próg 15%, ale dotyczy on tylko akcji dopuszczanych do obrotu, a nie liczby akcji ogółem. Różnice pomiędzy rynkiem regulowanym a newconnect dotyczą także kwestii dokumentów stanowiących podstawę dopuszczenia akcji do obrotu. W przypadku rynku regulowanego konieczne jest sporządzenie prospektu i jego zatwierdzenie przez KNF. W przypadku rynku newconnect wystarczające jest sporządzenie dokumentu informacyjnego, który jest zatwierdzany przez GPW, a nie przez KNF. Dobrze zorganizowany proces pozyskania kapitału na podstawie memorandum informacyjnego połączony z debiutem na newconnect trwa około 4 miesięcy. Z kolei sprawnie przeprowadzony proces prospektowy połączony z debiutem na rynku regulowanym GPW zajmuje około 7 miesięcy od momentu rozpoczęcia pracy. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat pozyskiwania finansowania na rynku kapitałowym dla innowacyjnych biznesów, to zapraszam do sekcji komentarze lub do kontaktu mailowego. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.